Dziękuję ci bardzo. Zaraz tak przyjedziemy.
Już myślę, że wszyscy doszli. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, święcenie pokarmów świątecznych jest starym zwyczajem Kościelnym. Przypomina on prawdę wyrażoną przez świętego Pawła Apostoła tymi słowami: czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czynicie. Spożywanie posiłku jest też czynnością świętą, dlatego modlimy się przed i po jedzeniu, a na największe święto Zmartwychwstania święcimy także pokarm. Kiedy zakończymy święty post paschalny i spotkamy Chrystusa Zmartwychwstałego we mszy świętej Wielkanocnej, powrócimy z radością do naszych domów i z Chrystusem zasiądziemy do wspólnego świątecznego stołu. Wyrazimy wtedy sobie wzajemnie życzenia podczas składania sobie życzeń przy dzieleniu się poświęconym jajkiem, znakiem nowego życia. Pragnę przypomnieć, że przy poświęceniu potraw nie pijemy na sobie na życzenie. Prośmy Chrystusa Pana zawsze obecnego wśród tych, którzy Go miłują, aby pobłogosławił te pokarmy na stół Eucharystii. Panie Jezu Chryste, Ty dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. Dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam wiarę, przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba w świątyni świętej, dając życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechu, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław też naszą sól, aby chroniła nas od zepsucia.
Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich mogli się bogacić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty Twojej, tam gdzie Ty żyjesz i królujesz, na wieki wieków.
Się wytarł.
Żeby tam
Pokazuję, jak się
Tam jest.
Myślę, że doleci. Jak nie woda, to kropidło.
No tu jeszcze.
Moi drodzy, <clears throat> czas świąt Zmartwychwstania Pańskiego to czas, który przede wszystkim pokazuje nam tę wielką prawdę, miłość Boga do nas i nasze ostateczne przeznaczenie. Też jesteśmy przeznaczeni do zmartwychwstania, do zbawienia, czyli życia w jedności z Panem Bogiem. Wszystkim wam tu obecnym, a przez was waszym rodzinom, waszym bliskim i tym, którzy będą razem z wami w waszych domach, może gościom, którzy przyjadą. Składam najserdeczniejsze życzenia. Niech zmartwychwstały Pan Jezus obdarza potrzebnymi łaskami i błogosławi na każdy, każdy dzień. Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Szczęść Boże.
Zapłać. Teraz bierzemy co lepsze i spadamy.
Tego małego.
Oj, oj, oj.